Herzlich willkommen, witam Was. Yy, Dzisiaj odcinek bardzo krótki. Skończyliśmy ten duży projekt, dobudówkę i w sumie robiliśmy tylko czwartek. Dziś już jest piątek, ale to leci na początku filmu, gdyż muszę coś tutaj wyjaśnić. Dzisiaj nie robiliśmy nic na, na robocie, w, tam, na tym kibelku, tylko robiliśmy wyceny, bo mieliśmy trochę zaległych wycen do zrobienia. Trzeba było podpisywać do klientów. Także usiedliśmy sobie w Wethersponie przy, przy jedzonku, oczywiście przy energy drinku i zrobiliśmy wyceny. I co? No i można spadać do domu. A co do konkursu, no to podjęliśmy taką decyzję z Markiem, że nie ma to sensu, bo nie dość, że dzisiaj jest początek euro, więc większość ludzi będzie chciała oglądać ten początek euro, więc większość budowlańców i chłopów będzie chcieli oglądać, więc to się mija z celem. Więc poczekamy, zrobimy to później, prawdopodobnie w moje urodziny, piątego lipca. I wtedy już będzie bardziej luźny temat. Zrobimy to tak, żeby nie było jakiegoś ważnego meczu w ten dzień. Będziemy śledzić, co się będzie działo na euro. I zrobimy grilla, zrobimy losowanie, więc jeszcze troszkę musicie poczekać na to. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami, bo fajne projekty się zapowiadają, także będzie co oglądać. Dobra, zapraszam Was do materiału. Za dużo tego nie ma, ale zawsze coś. Pozdro, au. Siemandero, drogi widzu, siema, witam Cię z mojego busa pięknego. Przyjechaliśmy na nową robotę. Będziemy robić kibelek, płytkować nowy kibel, japoński kibel z podmywaniem dupki i broszki i umywalka. Mieliśmy już zrywać płytki, ale Markowi zachciało się iść na dwójkę, jak lewemu podczas meczu. No i poszedł zrobić dwójeczkę tam do tego, więc ja na razie tam nie wchodzę, dziękuję. Szkoda mi zdrowia, żeby wdychać takie opary toksyczne. Dlatego pójdę rozkleić zabezpieczenie na schody, na, na, na dywan, znaczy dywan, na okładzinę. Wykładzinę? Okładzinę? Jakoś tak. Żeby nie upieprzyć całej podłogi. Dobra, tyle. Au.
Siemano ekipa. Szybki update małego kibelka.
Żeby nie było, że nic nie nagrane. Umywalka malutka. Tutaj właśnie nasi poprzednicy za drzwiami akurat nie płytkowali, nawet tego nie pomalowali na szaro nic.
Dobry.
Przyszedł i on.
Sprawdź to.
Nagrywałeś ty co ranek? Jak to wyglądało prędzej?
Ja że, kupę, że poszłeś kupę robić.
O! Aha, nie nagrywałeś pokoju przed.
Nie.
O, to szkoda. No ale w każdym bądź razie takie płytki tu było, wszystko tu było dookoła przyleciane tymi płytkami. Trzeba to ściągnąć. Kabel wypiąć w strychu, tam zrobić boksika, zjechać z nowym kablem tu. Włącznik będzie po tej stronie, drzwi się będą otwierały na zewnątrz.
Na mnie.
Dlaczego? Ponieważ gabaryty naszego klienta nie pozwalają, albo bardzo utrudniają mu tu wejść.
Baterka mu padła w aucie.
Bardzo mu utrudniają tu wejść, jak jest, jak się drzwi otwierają do środka. Więc zrzucamy to. To jest taki tymczasowy kibel najtańszy, który tu założyliśmy kilka miesięcy temu. Zrzucamy to, podnosimy to, wywalamy to
Jedziemy do domu.
i będzie godzina piętnasta i spadamy do domu. Bo dzisiaj jest czas na odbiór dzieciaków ze szkoły. Także Luke, I'm your father.
Czas na odpoczynek dzisiaj jest.
Także wczoraj, wczoraj skończyliśmy jeden projekt, dzisiaj zaczęliśmy drugi, ale tylko sobie przygotówkę zrobimy jutro.
Ty, mogę pytanie zadać? Wiktor? Się pytam, dlaczego filmy nasze, jeżeli nie ma jakiejś dupeczki na, na, na miniaturce, mają zasięgi czterysta, a dzisiaj wczorajszy film już ma osiemset sześćdziesiąt cztery po ilu godzinach? Po szesnastu godzinach. Jak to jest możliwe? Czy dupeczka na zdjęciu może coś zmienić?
Nie, pewnie wiecie, że to był już koniec projektu i, i wszyscy przyszli zobaczyć, jak nam wyszło.
I wszyscy przyszli zobaczyć.
Na pewno temu ta, ta jakaś tam kobieta, co Seba dał na, na miniaturkę, na pewno nie miała nic wspólnego z tym wszystkim.
Nie. Kompletnie.
Będziemy nagrywać progres. Nara.
A że my już tutaj wcześniej robiliśmy u tych klientów, to powstała taka łazienka. Coś takiego. Taki prysznic tutaj mają. Bardzo ładny prysznic. No i byli zadowoleni z tego, co tu wykonaliśmy. Nie wiem dlaczego, ale byli zadowoleni. No i chcą nas, żeby zrobić, zrobić sracz też. Dlatego to, co przed chwilą widzieliście, co Marek pokazywał, to tutaj to robimy.
Jest chwila przerwy teraz w pracy.
Do energy drinka.
Jest bardzo teraz ważny komunikat.
<laughs> Z radia? Czekaj, sprawdzamy.
Seba mi tu, Seba mi tu właśnie pokazywał, jak... Weź to wyłącz. Seba mi tu właśnie pokazywał grupy.
Oczywiście chodzi o futbol, Euro, które się za niedługo zaczyna i nie uwierzycie, Seba chce wam dać swoje predykcje, kto powychodzi z grup. I predykcje na Euro, kto wychodzi z grup, Sebku. Dawaj.
Najlepsze drużyny wychodzą z grup, czyli zacznijmy od grupy A, w której mamy Niemcy, Szkocję, Węgry, Szwajcarię. Oczywiście tutaj jest odpowiedź prosta, wychodzą Niemcy i Szkocja.
Na jakich miejscach?
Yy, nie wiem na jakich, wiem, wiem w naszej grupie jak będzie, nie?
Tak jak
Tutaj B grupa, tak.
Niemcy i Szkocja.
B grupa jest Hiszpania, Chorwacja, Włochy, Albania. Yy, tutaj Włochy i Albania odpadają, zostaje Chorwacja, Hiszpania. Grupa C, yy, Słowenia, Dania, Serbia, Anglia. Anglia na pierwszym miejscu, to tu mogę powiedzieć od razu.
Kogo mają? Jeszcze raz poczekaj.
Słowenia, Dania, Serbia, Anglia.
No. No to mają fajną grupę.
Anglia na pierwszym miejscu wychodzi i tutaj będzie bitwa między Serbią a Danią, ale obstawiam bardziej Danię, że wyjdzie. Grupa D, czyli tu gdzie jest Polska, jest Polska, Holandia, Austria, Francja. Polska i Francja wychodzą, Polska na drugim miejscu. Grupa E, Belgia, Słowacja, Rumunia, Ukraina. Belgia i Słowacja w grupie E. Grupa F, Turcja, Gruzja, Portugalia, Czechy. Tutaj w tej grupie proste Turcja i Portugalia. No i oczywiście Polska będzie grała w finale i tyle.
Finale, finale.
Tak, w finale.
Finale, czyli w ostatnim meczu.
Tak.
I tutaj jest,
No ja wierzę w naszych piłkarzy.
jak to śpiewa zespół Trzecia Godzina Dnia, wiara czyni cuda.
No tak, no ja wierzę w naszych piłkarzy i dobrze grają chłopaki. Już?
Tyru, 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 ty, ty.
Football's coming home.
No i tyle. Coś tu nagrywać. Sprzątając Sebastiana Wana, jedyna rzecz, którą w apteczce znalazłem starej, to folia.
No i ja sobie ją zostawię, bo się mi przyda.
Owiń się nią i będzie ci fajnie ciepło.
O, no a pomyśl, o, ty już od razu i tylko przyłożyłeś. Już mi cieplej. Naprawdę. Odbija ciepło, super.
Odbija ciepło. O tak, złotem do góry. <laughs> Jak trupa na drodze znajdziesz, to go możesz przykryć, <laughs> żeby trupowi zima było.
No. Super partia.
W sensie, w sensie, w sensie, żeby mu ciepło było.
Kiedy pojedzie sobie pomyśli, co za debile. Ty weź se to załóż. Miałeś takie, takie coś założone, czy nie?
Ja co drugi, każdy dzień sobie ubieram.
Tak? No załóż se to i zamknij se. Zobaczysz. No ale to już nie musisz se ta duchać do tego, <laughs> jeny.
<laughs> Ja, ja się chowię, bo <laughs> ja się chowię, bo ludzie idą.
Taki... Taki głupi.
Ciotka z okna się będzie patrzeć, pomyśli, co za debile.
No. Komu ja zleciłam, żeby mi robili łazienkę. <clears throat> No, tego typu fajnie jest. Fajnie było ciepło.
Dobra, teraz tutaj Wam jeszcze wrzucę yy, taką przypominkę, yy, bo miałem w poprzednim odcinku dodać zdjęcia z progresu, jak robiliśmy dobudówkę. Nie dodałem, więc teraz dodaję, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało w trakcie roboty. Yy, no i tyle. Widzimy się już w przyszłym tygodniu yy, na tym, na tej aktualnej robocie na kibelku. Miłego oglądania, dziękuję, że zostałeś z nami do tego momentu. Jeżeli dalej oglądasz, zawsze możesz kliknąć suba, zostawić łapkę w górę, dzwoneczek załączyć, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. I co? I losowanie, przypominam jeszcze raz, yy, robimy w lipcu, jak już będzie luźniej, nie będzie tyle meczy do oglądania i będą mogli wszyscy przyjść bez stresu. Wszyscy, którym się należy to ta nagroda. Dobra, lecimy, au.